Witajcie. Dzisiaj weszła nam nowa oferta sadu pomarańczowego o powierzchni 3000, troszeczkę ponad 3000 metrów kwadratowych. Dojazd do sadu jest drogą asfaltową. Ta droga asfaltowa graniczy bezpośrednio z pewną częścią sadu. Tuż naprzeciwko jest sąsiad, który ma olbrzymią plantację awokado. Sad, tak jak widać, jest zadbany. Drzewka bardzo ładne. I 3000 metrów kwadratowych, no to jest taka już wystarczająca ilość ziemi, dzięki której możemy się wyżywić. Robimy sobie ogród, wstawiamy coś na patencie, jakiś domek drewniany, przyczepkę. Tutaj pod spodem jest wody pełno i 100 metrów stąd, też 100-150 metrów stąd też jest rzeka duża. Sad zarówno jest dobry jako pod inwestycje, żeby zainwestować, wyciągnąć sobie pieniądze z banków, od banksterów, bo nie wiadomo jeszcze ile czasu będą mogły sobie tam leżeć. Wiadomo, że kryzys się zbliża, to nie polecam trzymania pieniędzy w bankach. No i oczywiście też można sobie tutaj zamieszkać. Zrobić sobie tutaj swój własny raj, kawałek polany, roślinki uprawiamy, własne jedzenie mamy i wychodzimy z miast. Wiadomo, że miasta w obecnych czasach, w których żyjemy, to są pułapki. Ci, co mają wiedzieć, to wiedzą i czują. Tak, ja polecam polanę. Polanę, jeżeli ktoś nie może sobie kupić ziemi w Hiszpanii, to nawet niech u nas sobie kupi w Polsce. Polana to polana. Ziemia to ziemia. A jak ładnie o nią zadbacie, to i was wyżywi, i waszych bliskich, potomków, najbliższych.
Tak, a nie dosyć, że nas wyżywi, no to jeszcze widzicie, jakie na ziemi rosną roślinki różne. Medycyna naturalna, zdrowa. Tak jak nasi pradawni używali medycyny naturalnej, korzystali tylko z medycyny naturalnej, nic od okupantów nie kupowali, tylko sami się leczyli. Także również mamy i naszą ogrodową aptekę. Cena za ten sad jest w miarę dobra, bo wiadomo, że teraz też tutaj ziemia poszła, też ceny poszły bardzo w górę, ale to jest w miarę jest przyzwoita. Pozdrawiam serdecznie.